Żyjemy w takich czasach, że bardzo dużo pracujemy i wszyscy nam mówią, jakie mamy być, co mamy robić. Czy ty też poddajesz się temu?
No siłą rzeczy nie żyję na Marsie, tylko tutaj, <laughs> więc na pewno tak, ale staram się jednak znaleźć jakiś zdrowy środek i kierować się rozsądkiem. I nie poddawać się takiemu owczemu pędowi, tylko jednak słuchać siebie. I myślę, że to jest bardzo ważne. I oczywiście czasami się narażamy na może jakieś krytyczne opinie ludzi z zewnątrz, ale jeżeli jesteśmy same przekonane na 100%, że to, co robimy, jest dla nas dobre, że mamy rację, że chcemy tego, nawet jeżeli to różni się od tego wszystkiego, co robią inni dookoła, to naprawdę warto ryzykować. Myślę, że kluczem jest takie życie w harmonii, w zgodzie ze sobą samym, ale trzeba też tego chcieć. Trzeba od czasu do czasu usiąść w fotelu i posłuchać siebie, albo iść na spacer do parku, albo do lasu, jeśli ktoś ma taką możliwość, i po prostu zapytać siebie samego, co jest dla mnie ważne, co sprawi, że będę szczęśliwa, a co będzie takim głupim pędem i pogonią za nie wiadomo czym, tylko dlatego, że inni nam przyklasną.